Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Forever, zapraszam was do kolejnego filmiku z C S A na moim kanale. Moi drodzy, dzisiaj postanowiłem zrobić challenge, gdzie po każdej śmierci będę zmieniał rozdzielczość na gorszą. Musiałem sobie dodać oczywiście troszkę rozdzielczości, jak widzicie gram na bazowej teraz dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc czterysta czterdzieści. Troszkę sobie tutaj widzicie, że tych rozdzielczości takich yy, yy, dziwnych pododawałem po to, żeby <laughs> w razie czego jak zginę, żeby mieć, wiecie, jeszcze jakiś tam zapach tych rozdzielczości. szesnaście na dziesięć będziemy, że tak powiem, pomijać, ponieważ tutaj między szesnaście a dziewięć będzie mało różnicy, więc akurat skoczymy sobie na cztery na trzy i tutaj też zobaczcie, że troszkę tych rozdzielczości sobie pododawałem. Także taki będzie challenge, mam nadzieję, że, że się uda. Zobaczymy. No i mam nadzieję, że zostawicie łapeczkę w górę, subik i komentarz i no, że będzie się wam też miło oglądało. Także lecimy do meczyku. Dobra, słuchajcie, to będzie dosyć taki interesujący challenge. No i chodzi w nim głównie o to, żebym ginął. Także trochę zobaczycie głupich śmierci. No właśnie jak na przykład ta. No mam nadzieję, że będziemy się dobrze tutaj bawić. Głównie wy, bo ja to będę się trochę męczył. Kermit.
Four.
Four.
Yeah, behind. Dead.
Dobra, kurde, pierwszy zgon. No to zmieniamy na niższą. Jezu, jak dziko.
Main, main one, main one.
Mid. On the roof, mid.
Kurde, nie trafiłem go. Mid very low. Dobra, chociaż jesteśmy na normalnej proporcji teraz. Te postacie są w miarę okej. Ale poprzednia rozdziałka. Uuu! Ocie panie.
B steps.
One mid down.
A clear.
Okej. Underboost.
Yeah, middle one.
What's under?
Uh, one more mid. Kurde. Dobra, ale mają pakę. Super.
Bomb clear B.
Nice, good job.
Middle rush. Middle, middle. You take my M four.
Nice job. Dobra, jest next. W końcu jakaś teraz normalna rozdziałka. tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt. Na takie to można grać, ale <laughs> wątpię, że jakiegoś fraga zdobędę. One boost. Kurde, no znowu. Nice good job. Kurde, nie wiem, jak on, jak on to wygrał. Ale bardzo się z tego cieszę. I teraz taka rozdziałka. Dead. Kurde, nawet fragi z Digla walę na tej rozdziałce.
One B.
Two.
The best rozdziałka ever. Dobra, jest pierwsza runda, w której przeżyłem. Uff. Jak na razie rozdziałka jak najbardziej najlepsza. <laughs> Znaczy jak najbardziej najlepsza. Jest coś takiego? Jest taki tekst? Ogólnie najlepsza z tych, <laughs> na których grałem do tej pory.
You all don't even know how fuck.
Yeah, you are the best man.
I am the greatest, able to do the least, yet most suspected as the time and place do not go against me.
I flashed mid. Uh, vent room. fifty. I pushing B. Tak patrzę teraz na, na kolejne rozdziałki.
So you sure I can drop some P two fifties for the gang?
<laughs> Różnią się tylko szóstką tutaj. No dużej różnicy nie będzie, ale mam nadzieję, że to będzie spoko rozdziałka. Kurde, to mnie zniszczył. Dobra, to zmieniamy na, <laughs> na kolejną. Wiecie, co będzie najgorsze? Kiedy zejdziemy na cztery na trzy i, i będę grał na tej ostatniej rozdziałce, bo już będę musiał grać na, na niej do końca meczu. To będzie w ogóle masakra jakaś straszna. Dead mid. I'm low. I can flash you orange.
One.
Never mind.
Control.
Good job, guys. W końcu kolejna rundka, w której yy, przeżyłem. Bardzo fajnie, bardzo fajnie.
There's a lot of us here, which guy?
Im dłużej przeżyję, tym nie będę musiał, wiecie, grać na tych gorszych rozdziałkach. Fragowo jest słabo.
Me? Be mine.
Is pushing B. fifty H P.
No!
Kurde.
It's half H P.
Ale mam timing super, ja nie mogę. Myślałem, że skoczyłem do tamtego na, do wentów. Wydaje mi się, że on jest ostatni. Cholera.
Well done. Off on site behind the big box.
Kurde, ale fart. Dobra, zmieniamy rozdziałkę. Teraz ta. Lecimy dalej. Scout boost. Dead. Nie widziałem go, <laughs> szczerze mówiąc, nie widziałem absolutnie. Mid. I'm going back. Can you watch from short, from A?
I am in vents.
Tsz, udało się przeżyć kolejną rundę. Fajnie, fajnie, naprawdę. Jest gity Smelna. Widzieliście w ogóle tamtego smoka? Kurde. Gdyby akurat bardziej wystawiał, byłoby, że mam wallhacka.
So he must like watch Ben ten or something.
Cholera. Gdybym na przykład kogoś zabił w tym smoku
I used to watch that shit when I was little. And that and uh, Totally Spies was fucking
i ktoś by akurat widział to na Overwatchu, to
Sometimes I understand.
średnio to widzę, średnio. One default, very low. Flashing side.
Mm, vent one.
Dead default.
Off checkers and one site.
God damn it. Minus seventy.
Last guy was on site.
Kurde, ale timing, jasny gwint. Dobra, została ostatnia rozdziałka z szesnaście na dziewięć, także let's go. Jezu, jak to w ogóle wygląda. Mam wszędzie black barsy wokół monitora. They have mid. I wszystko tak wolno w ogóle działa. Jezu, dostałem asystę. Jupi.
One B.
Niech, niech mnie zabiją, ja już nie chcę być w tej, na tej rozdziałce.
Side, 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 towards headshot.
Dobra, chcąc nie chcąc, jestem już na cztery na trzy. I zaczynamy. Ale powiem wam, że na tamtej ostatniej rozdziałce, to, gdzie teraz zginąłem, poruszałem się jak w smole.
I think it's friend. Should I say that floor or did you get it?
W ogóle kiedy ja machnąłem myszką, to on jeszcze leciał tam, wiecie, na tym celowniku. Masakra jakaś.
Forward. Hold on.
O, jest! Kurde. Nie wiem, jak to jak ten drugi siadł strzał, yy, nie mam pojęcia. Ale, <laughs> ale jest spoko. Fragowo dalej cienko, ale no mniej więcej nie odstaje za bardzo.
Two guys mid, close uh, white. Jezu, nawet nie widzę, co to.
One is very low.
One boosted.
On sześć H P. Dobra, teraz dwa tysiące na tysiąc pięćset. Wygląda spoko nawet. Po głowie jest jasna cholera. One way very low.
Two, two, two.
Dobra, teraz rozdziałka taka. Też wygląda ok.
No, look at me, I don't know. You know.
Go my
Must call it. Okay, we're going A. Okay, we're slow peeking B.
B, okay.
Shift walk right uh, wall, easy.
I smoke mid.
I don't want to die first. You go first. Okay, thank you.
Super taktyka na B. Po prostu ekstra.
Blue box, orange.
Or, no, yeah.
Ani razu go nie trafiłem. Seriously?
Mid.
Teraz też jakaś nie jest duża różnica. Zobaczcie. Teraz tutaj o trzydzieści się różni, a tutaj o czterdzieści. Spoko. No ale różnicy dużej nie ma. Całe szczęście.
Connector one.
Dead B.
One heaven.
Heaven.
Sides.
Side last.
Side.
Side.
Planet for you. Well done.
Nice.
Thanks. Ło, to już było cienkie.
One.
Jeden H P. Yeah. Lucky.
Can you boost me?
Yes.
I really feel like getting one tap by U S P because I'm gonna buy head armor.
Dead B. Kurde, ale szybki peek, ładny. Ładny hedzik. Jak na razie dalej bez zgonu. Fragowo. Idę do góry. Powolutku, powolutku, ale idę. Pushing main.
Let's go B then.
Yeah, I'm clearing out B. Take bomb and on B.
Yeah, I'm coming.
Two main. Po co ja głupi wychylałem? Main pushing. Purple.
One more, one more. Fast, fast, fast. Only one B. Fast, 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 fast.
Uh, one white box.
Time is up.
Side, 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 side.
Kurde.
Well done.
Dead. Go plant.
Heaven A W P.
Seven one, seven.
C T in heaven.
And C T minus fifty. Two C T, two C T.
Behind. Hunger?
Uh,
Kurde, ale mnie złapał. No nie spodziewałem się tego.
You know, it doesn't matter how many times we die.
Default. Kurde. Robi się niewesoło. Schodzę już do tych ma malućkich rozdziałek.
Can suicide.
Short. Jest coraz gorzej. Chyba po prostu trzeba kupić teka i zraszować tam coś na blisko. Bo jak na razie jest niewesoło. I can boost someone.
Have an op.
Jest C T pushing. Kurde, prawie. Tyle zabrakło. Heaven clear.
Behind. Nice.
Sorry.
No to teraz tradycja osiemset na sześćset, tak jak się grało w latach dziewięćdziesiątych. <laughs> Ale to już się obraz, obraz rozmazuje. Szczerze, oczy mnie trochę bolą. Muszę mrużyć, żeby coś, cokolwiek zobaczyć na tym celowniku.
Yeah, the bomb is out dead, and one push main.
He pushed main. Minus sixty. Still pushing. Dobra, zmiana rozdziałki na gorszą. Tutaj jest jeszcze... Ledwo ten czat widzę. Fire in the hole. Kiepsko, kiepsko to widzę. Kolejna rozdziałka. siedemset dwadzieścia na pięćset siedemdziesiąt sześć. Wygląda to rozmazanie, spikselowanie i w ogóle. Can you drop me pistol? Thank you.
You gotta get bomb green.
Nice.
Dead mid.
C T, I think. Left side.
Take it.
Planting for you.
Have an op.
Don't pick quick with him.
Yeah.
Pushing. pięćdziesiąt H P. Kurde, mam nadzieję, że ugra to. Jest!
Good job.
Nice.
Thank you.
A ja z uśmiechem na twarzy zmieniam na ostatnią rozdziałkę w tym zestawie. <laughs> O matko, teraz to ja w ogóle nic nie widzę. Boże, jak mi oczy bolą. W sensie szypią trochę. Mm. Ciężko, ciężko fragowo. Ile? To jest szesnastka? szesnaście fragów. Uważam, że wynik nie jest zły, sk- skacząc tak, wiecie, po, po rozdziałkach.
One push, squeak.
Square.
I'm holding squeaky.
Go main.
Okay.
Is dead.
Purple. Hmm.
Fork low. Close, uh, smoke. Yellow. Smoke, smoke.
Side dead.
Nice. Nice.
Nothing for main.
Uh, flashing.
Flashing short. O, never mind.
One three, one three.
<laughs> Nie mogę nawet. Dead. Dobra, G G, udało się.
It's not for this.
Udało się wygrać jeszcze trzy fragi na koniec.
G G guys.
Ekstra, ekstra. Ile osiemnaście to jednak miałem wtedy piętnaście, nie szesnaście. Kurde, nic nie widzę. Ale dobra gierka, mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. To jest rozdziałka, na jakiej skończyliśmy. cztery na trzy, sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt. Bez awansu, co prawda, ale jest ok. Także dzięki serdeczne. Jeśli macie jakiś challenge, piszcie śmiało, chętnie go, z niego skorzystam. Także tyle w tym filmiku, do następnego razu. Trzymajcie się, piona!